Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Praca w ogrodzie, to z pewnością wiecie, jest ciężka praca. Dla mnie osobiście, oprócz tego, że jest ciężką tą pracą, jest też wielką przyjemnością. Dlatego dzisiaj proszę Was, usiądźcie, wychillujcie się, a ja Wam pokażę, co robię w ogrodzie. Pamiętacie tą piękną brunerę, która kwitła niebieskimi kwiatami przypominającymi niezapominajki? Teraz wygląda właśnie w taki sposób, już jest właściwie po kwitnieniu. Teraz jest czas na to, aby obciąć jej te pędy kwiatowe. Pędy kwiatowe obcinam właściwie bardzo nisko. Tutaj zobaczcie, już część jest obcięta i wtedy pokazują się te piękne, wielkie liście, a dodatkowo one staną się jeszcze większe, ponieważ jak już zaczną troszeczkę właśnie pobierać więcej tych odżywek, nie będą musiały wytwarzać nasion ani tych pędów kwiatowych, to zaczną przyrastać i staną się jeszcze większe. W tamtym roku sięgały właściwie takie te 40 cm w głąb trawnika. W tym roku myślę, że też takie duże będą, tym bardziej, że nie zjadły ich właściwie ślimaki. Tylko gdzieniegdzie są jakieś tam ubytki od ślimaków, ale w tym roku na razie odpukać oszczędzają mnie w moim ogrodzie ślimaki. Jak jest u Was? Dajcie znać, czy u Was ślimaki również mają wakacje, czy już zaczęły ciężką pracę. Początek czerwca, a zobaczcie, moja piwonia Coral Sunset już właściwie przekwitła. Pokazywałem Wam, jak zaczyna kwitnąć u mnie na Instagramie, była taka bardzo koralowa. Jak przekwita, jest właściwie wybielona, taka lekko kremowa. Niektóre kwiaty już przekwitły, więc czas, aby je obciąć, że nie chcę, żeby wytwarzały nasiona, bo chcę, żeby się wzmocniła i była jeszcze silniejsza, chociaż krzak jest przepotężny.
Odcinam właściwie tylko i wyłącznie tak lub jeszcze niżej. Czasami też jak potrzebuję takich liści do dekoracji, to odcinam gdzieś jakąś ładną gałązkę, ale w tym przypadku nie będę tego robił. To, co przekwitło, odcinam. Pokazuję Wam to odcięcie też po to, że czasami jest tak, że niższe kwiaty zakwitają później i wtedy jak ładnie odetniecie tą górną część tego, co już przekwit, to te właściwie się pięknie rozłożą. Tuż obok są czosnki gladiatory. Zobaczcie, też początek czerwca, a one u mnie już właściwie no, przekwitły już czas, żeby je obciąć. Liście już właściwie też są zżółknięte, ale liściom zostawię je i pozwolę im zaschnąć w całości. Tutaj już obok rośnie werbena patagońska. Zobaczcie, jaka już jest ogromna ta werbena. Już właściwie to nie wiem, tydzień, dwa już zacznie kwitnąć. Więc zasłoni te liście, czosnki odcinam. Jak ktoś lubi zasuszać takie pędy kwiatowe czosnków, to można sobie to zasuszyć, pokoloryzować i będą stanowić super rozwiązanie do takich suchych dekoracji. Pod specjalnym nadzorem mojego kota, kota Jabala, przyszedłem tutaj zobaczyć na tą rabatę, na której rosną bananowce. Zobaczcie, już mówiłem, że szybko rosną, ale zobaczcie, on już ma metr, już metr urósł. Te super nasze eukaliptusy, które wydawało mi się, że nie dadzą rady. Zobaczcie, cały dół już jest świeżych. Tutaj też już właściwie świeże odrosty. Ja odcinałem wcześniej te zeschnięte, wydawało mi się, pędy, ale niektóre zostawiłem, bo mówię, zobaczę, co z tego będzie. No i z tego jest to, że on wypuścił właściwie nowe liście na wszystkich tych suchych pędach. Dał radę po raz kolejny. Obok jest wieczornik damski, który już właściwie przekwita, ale go zostawiam, żeby troszkę się rozsiał, bo później będę mógł sobie pikować te siewki na drugi rok. A tam przy moim kocie, przy Jabalu, jak oglądaliście ostatni odcinek z moimi grządkami podwyższonymi, to mówiłem tam o jarmużu, o takich dekoracyjnym jarmużu. Zobaczcie, jaki on jest tutaj duży. Tu mam taką jedną sadzonkę, razem z zielskiem rośnie, ale zostawiłem ją, bo to zielsko tam jest takie dość duże, nie chcę jeszcze w tym momencie go wyrwać, żeby nie uszkodzić właśnie tego jarmużu. No i co? Jadę dalej z robotą. Odcinam przekwitłe kwiaty od kosmosów. Kosmosy, które są tutaj wsadzone już takie gotowe. W innym miejscu mam takie, które posiałem, ale nie mogłem się ich doczekać, więc kupiłem sobie sadzoneczki już takich podpędzonych. One już kwitną, ale regularnie należy przycinać im te kwiatostany, chyba że chcecie, żeby się rozsiały. Ale to, czy się rozsieją, zostawię troszeczkę później. W późniejszym terminie zostawię te kwiatostany tak, żeby dojrzały, a teraz zadbam o to, żeby jak najbardziej kwitły, bo na tym mi najbardziej zależy. Tuż obok jest piękny czosnek Super czosnek sztyletowy, zwany też tak potocznie bułgarskim. Zobaczcie, jaki on jest piękny. W tym roku, <laughs> zobaczcie, mi się tak strasznie powywijał. Może wiecie, dlaczego się tak powywijał. Nie jest prosty, bo normalnie on wyrasta duży. Jakoś w tym roku nie wiem, czy go wiatr poprzewracał, czy może miał za mało wody i tak się powyginał. Jeśli macie doświadczenia z tym czosnkiem, dlaczego tak robi, to koniecznie dajcie <laughs> znać w komentarzu. Mam pewne podejrzenia, jak mówiłem, ale z chęcią poznam również wasze opinie. Oczywiście oprócz tej pracy, wyrywania, wycinania, zawsze w ogrodzie jest też kontemplacja. Więc przyszedłem tu pokontemplować przy mojej pięknej funki. Ona w tym roku dopiero jest taka wielka. Pamiętam, jak kupowałem sadzonkę, to wybrałem tą, która ma największe liście, bo chciałem, żeby było takie wielkie, potężne liście. I przez 3-4 lata właściwie były takie średnie te liście. W tym roku inwazji ślimaków nie ma, więc wyrosła po prostu ogromna. Zobaczcie, to jest moja ręka, ja nie mam małych rąk, a jakie piękne te liściory. Z tyłu tam jest moja łąka kwietna, która na razie jeszcze jest łąką kwietną z dużą ilością chwastów, ale jeszcze tam nie wchodzę, ponieważ czekam na to, aż wypuszczą, wykiełkują wszystkie te moje posiane kwiaty. Jak troszeczkę się wzmocnią, żebym nie powyrywał ich. Będę pokazywał Wam pewnie na moim Insta Stories, mam nawet taką zakładkę łąka kwietna, moja łąka kwietnia, więc śledźcie tam, zobaczcie, na pewno jak coś będzie więcej widać, to Wam to pokażę. Podczas kiedy rośliny mają bardzo silny przyrost, czyli to jest maj, czerwiec, zdarza się tak, że na przykład rośliny faktycznie, które silnie przyrastają, nachodzą na kolejne rośliny. I jednym z zadań w ogrodzie w tym okresie jest oczywiście pilnowanie, co by jedne nie przygłuszyły drugich. I tutaj mam tą rdestówkę na płocie, która, no jak wiecie, z pewnością to jest pnącze, które rośnie mega szybko i silnie i potrafi naprawdę wspinać się z ogromną prędkością jak na roślinę. No i tutaj tego ognika mi już za każdym razem, on jest trochę blisko niej posadzony, za każdym razem go tutaj przytłacza. Ja właściwie raz na 2 tygodnie przycinam jej tej pędy, żeby nie wchodził na tego ognika. On sobie w tym momencie radzi już dość dobrze, bo już jest wyrośnięty, ale nie zaszkodzi, jak troszkę tej rdestówki poobcinam. Te pędy są jeszcze miękkie, takie bardzo agresywne, atakujące, więc trzeba je gdzieś tam nawet troszkę głębiej wycinać.
No i wtedy ten ognik będzie pięknie tutaj wyglądał jesienią. Jesteśmy w tym miejscu ogrodu, którego Wam wcześniej nie pokazywałem, albo mówiłem, że Wam nie pokazuję, tylko jakieś urywki. Zrobiłem tu w końcu porządek 2-3 tygodnie temu. No ale jak widać, <laughs> zielsko mnie bardzo lubi. W tej części ogrodu główne skrzypce gra skrzyp, którego nie ma się jak pozbyć. Trzeba go po prostu wyrywać regularnie. Nie byłem tu właściwie, nie pieliłem tutaj już właściwie chyba 3 tygodnie i zobaczcie, już jest wszystko właściwie zarośnięte takim drobnym zielskiem, różnorodnym. Tam w tle jeszcze przy płocie są groszki pachnące, które bardzo dobrze się w tym miejscu sprawdzają. No cóż, ruszam do roboty, bo wypielenie tego odcinka zawsze zajmuje mi najwięcej czasu. Skrzyp ma takie rozłogi, że trudno go wyrwać, a nawet jak go się wyrwie, to po prostu wyrasta obok znowu. Często pomagam sobie takim nożem, gdzie podhaczam tym nożem. Uważam nóż za jedno z podstawowych narzędzi w ogrodzie i dlatego właściwie zazwyczaj z tym nożem pracuję. Tutaj mam tą ziemię dość spulchnioną, ona nie jest już taka zwarta, jak była kiedyś, więc wyrywa się chwasty znacznie prościej. Dlatego jeśli macie takie możliwości, to starajcie się spulchniać tą ziemię, dodawać jej kompostu, dodawać może jakiejś innej obcej ziemi, która fajnie nam tutaj napowietrzy, bo wtedy dużo łatwiej się nawet pracuje, jeśli ta zieleń wychodzi, łatwiej się ją po prostu wyrywa. Moi drodzy, w moim ogrodzie ostatnio, ponieważ znowu nie wytrzymałem i byłem w centrum ogrodniczym, pojawiło się kilka bardzo ciekawych nowych roślin i o tym chciałbym Wam odpowiedzieć w kolejnym odcinku, na który już teraz Was zapraszam. A jeśli oczywiście podoba Wam się to, co robię, to zapraszam do kliknięcia subskrypcji, do kciuka w górę i do zobaczenia na kolejnym filmie.